Mili Państwo, dziś Światowy Dzień Całowania Chłopaków w usta, ale ja się nie wypowiadam w temacie, bo dnia nie obchodzę. Dziś także Dzień Kolejarza. Przypominam przy tej okazji, że swego czasu satyryk Jerzy Dobrowolski, będąc w Poznaniu, przyuważył na peronie pana Młotkowego, który starannie opukiwał specjalnym młotkiem koła pociągu. I satyryk zadał mu pytanie, które zawsze chciał mu zadać. Po co właściwie pan opukuje te koła? Stary kolejarz podrapał się w głowę i odpowiada: wie pan, jakieś 10 lat temu jeszcze wiedziałem, ale teraz to już zapomniałem całkiem. Od czasu do czasu notujemy rocznicę ważnych narodzin i zgonów. Dziś rocznica urodzin wybitnego amerykańskiego generała Johna Josepha Pershinga. Kroniki przypominają, że jego nazwiskiem nazwano w Stanach Zjednoczonych czołg oraz pocisk rakietowy. Kroniki przemilczały jednak fakt, iż nazwiskiem Pershinga w Polsce z kolei nazwano doskonałe wina owocowe. Znawcy rozpoznawali je bezbłędnie po pierwszej kropli na języku. Mówili: sady pod Grójcem, spad świeży, najwyżej dwutygodniowy, stok dobrze nasłoneczniony. Historia dziś podsuwa jedną z bardziej znanych piosenek XX wieku, bowiem to właśnie 13 września 1997 roku angielski kompozytor i piosenkarz Elton John wydaje na płycie utwór pod tytułem Candle in the Wind 1997, muzyczny hołd dla księżnej Diany. Piosenka, znana również jako Goodbye England's Rose, miała już wtedy swoją historię, ponieważ nagrano ją po raz pierwszy w roku 73 i wtedy Candle in the Wind, czyli świeca na wietrze, była poświęcona Marilyn Monroe. I tak jak kiedyś Elton John śpiewał Żegnaj Normo Jean, mówię to, chociaż cię w ogóle nie znałem, teraz śpiewał dla innej damy Żegnaj różo Anglii, obyś zawsze wzrastała w naszych sercach. W każdym razie powodzenie tego powtórnego nagrania i powtórnej dedykacji dla innej damy, zmarłej nie tak dawno tragicznie księżnej Diany, było wydarzeniem do tego stopnia szczególnym, że odnotowała je Księga Rekordów Guinnessa. Otóż piosenka Candle in the Wind 1997 jest drugim najlepiej sprzedającym się singlem wszechczasów. Tak nawiasem drugim po piosence White Christmas Binga Crosby'ego z roku 1942. O tym, że ta piosenka przez liczne tygodnie okupowała równie liczne listy przebojów, nawet i wspominać nie warto, bo to rzecz oczywista. I choć zmiana dedykacji piosenki, to znaczy odebranie jej jednej nieżyjącej damie, aby poświęcić ją innej nieżyjącej damie, nie jest zbyt elegancka, niemniej jednak nieustannie piosenka budzi wzruszenie, w związku z czym łezkę ociera także Wiesław Kot.